No na pewno będziemy walczyli, chcemy jak najwyżej skończyć te rozgrywki, podsumować je takim, z takim wykrzyknikiem i, i, i podkreśleniem. Nie wszystko nam się udawało, nie wszystko, powiedzmy, wychodziło, nie jesteśmy do końca zadowoleni z, powiedzmy, z tego sezonu, ale na pewno są i pozytywy i myślę, że takim będzie zwycięstwo na wyjeździe w tym ostatnim meczu i, i, i tak jak pan powiedział, w tej chwili walka o to piąte miejsce w tabeli. No my cały czas eksperymentujemy z tym, że stawiamy na najlepszych zawodników. No tak jak zwykle, dopóki nasza sytuacja, powiedzmy, finansowa, myślę o budżecie klubu na nowy sezon, nie będzie jasna i czytelna, zaczynamy tą drogą, zaczynamy testować najpierw zawodników, którzy chcą u nas być, którzy chcą u nas grać. Natomiast no, myślę podsumowanie, czekamy na ten ostatni mecz, później podsumowanie, później analiza pod kątem budżetu na nowy sezon, wtedy będziemy wiedzieli, na co nas tak naprawdę stać. Na dzień dzisiejszy no, jeszcze za wcześnie o tym mówić, stąd skupiamy się na tym, na czym możemy, czyli na testowaniu zawodników, którzy jakby no, są wolnymi zawodnikami, sami dysponują swoją kartą zawodniczą i bardzo chcą grać u nas w zespole.
No tak, jest to finał tych rozgrywek. W tamtym meczu, w tamtej rundzie nie grałem, ponieważ miałem pauzę za kartki, oglądałem ten mecz. Był to mecz bardzo dobry, natomiast uważam, że jesteśmy w stanie no, wygrać. Chcielibyśmy dobrze zakończyć ten sezon. No i po to tam jedziemy tak naprawdę, po trzy punkty, nic innego.
Zgadza się, jedziemy zmobilizowani. Oprócz tego ten mecz ma jeszcze dodatkowy smaczek, bo jestem byłym zawodnikiem M K S-u Kluczbork, także też będę chciał się tam pokazać z jak najlepszej strony. No i co tu dużo mówić, jedziemy walczyć i myślę, że jeżeli wszystko pójdzie po, po myśli naszej, to przywieziemy korzystny rezultat z Kluczborka. To wszystko.